Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie i zapraszam Was do kolejnej recenzji kolejnego kremu z filtrem przeciwsłonecznym. Dzisiaj zajmiemy się firmą La Roche Posay i mam tutaj krem Anthelios KA+. Taka wersja, tak wygląda opakowanie. No i opowiem Wam oczywiście standardowo, co to jest za krem, jakie ma składniki, pokażę Wam, jak się zachowuje na skórze i krótkie podsumowanie, także standardowy układ mojej recenzji kremu z filtrem przeciwsłonecznym. Także jeżeli ten temat Was interesuje, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Krem przychodzi w opakowaniu 50 ml. Opakowanie jest takie, jak widać, z pompką, ale póki co dobrze się sprawdza, także nie narzekam, bo mam złe doświadczenia z tego typu opakowaniami. Niestety ja krem zakupiłam na tej stronie internetowej Sanavera czy Sanareva. To jest francuska taka drogeria internetowa, gdzie jest bardzo duży wybór filtrów przeciwsłonecznych. I ja czasami zdarza się, że te opakowania przychodzą do mnie w wersji językowej francusko-hiszpańskiej. I tak to właśnie jest i w tym przypadku. Z jednej strony na opakowaniu mam francuski, z jednej strony hiszpański. Niestety ani jeden, ani drugi język nie jest mi bliski. <laughs> Także z samego opakowania niewiele będę mogła wyczytać. W każdym bądź razie mamy tutaj oczywiście SPF 50+, UVB, UVA w kółeczku, tak jak być powinno. Nie znalazłam informacji na temat ochrony UVA, także nie wiem dokładnie ile jest, ale prawdopodobnie jest nie mniej niż 30, nie mniej niż 25. To oznacza ten skrót KA+. Słuchajcie, jest to specjalistyczny krem przeznaczony dla osób ze skórą bardzo mocno wrażliwą na promieniowanie słoneczne. Również dla osób, które cierpią na schorzenie tak zwane hiperkeratozis, czy nie wiem dokładnie jak to się mówi, jak to się wymawia. W każdym razie jest to takie schorzenie, które objawia się rogowaceniem, nadmiernym rogowaceniem się naskórka, czyli to mogą być różnego rodzaju liszaje, suche placki, jakieś takie znamiona, zmiany naskórne właśnie z suchą, łuszczącą się skórą. Nie wiem, czy łuszczyca też należy do tego typu schorzeń skórnych. W każdym razie, słuchajcie, jest to taki krem, który właśnie jest specjalistyczny, przeznaczony typowo dla skóry bardzo mocno wrażliwej na promieniowania słoneczne, dla skóry dotkniętej jakimiś tam zmianami skórnymi, także taki krem typowo dermatologiczny. Tutaj na obrazku mamy pokazany skórę z takim właśnie przebarwieniem, z takim właściwie nie tyle przebarwieniem, to co zaczerwienieniem, co nam może sugerować właśnie, że jest to krem przeznaczony dla osób no, wybitnie z jakąś tam skórą dotkniętą jakimiś, tak jak powiedziałam, zmianami czy alergiami. Słuchajcie, jest to krem, który również nie zawiera perfum. Alkohol jest, ale na 7. miejscu w składzie i jest też wodoodporny. Tutaj, tak jak mówię, na samym opakowaniu, no niestety wszystko jest po francusku i po niemiecku, ale co jeszcze po hiszpańsku. Ale co jeszcze mogę ewentualnie tutaj odczytać, to to, że to jest krem, który oferuje nam ochronę przeciwsłoneczną, ochronę na poziomie komórkowej, tak? Czyli ochronę po prostu komórek. Oczywiście przed promieniowaniem UVA i UVB.
Zawiera też antyoksydanty, zawiera pantenol i niacynamidę. Będzie działał, nie jest komedogenny. Tyle tutaj potrafię z tego rozszyfrować. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o obietnice producenta. Nie widzę tutaj żadnych obietnic na temat konsystencji, wchłanialności, lekkości kremu i tak dalej. Także to jest dla mnie na plus, bo nie ma dla mnie nic gorszego jak obietnice, że jest to krem lekki, super wchłaniający się, a mamy po prostu tłuste mazidło. Także takich obietnic ja przynajmniej tutaj na tym opakowaniu nie widzę. Tutaj jest dużo też oznaczeń z tyłu. Między 11 a 15, żeby nie przebywać na słońcu, żeby dzieci chronić od słońca, żeby ubierać kapelusz i okulary. No i żeby reaplikować ten krem odpowiednio często. Także standardowo dużo, tak jak mówię, informacji. Aha, jeśli chodzi o zawartość samych filtrów przeciwsłonecznych, to uważam, że jest to dosyć imponujące i nowoczesne. Także co tutaj mamy? Mamy Tinosorb S, Avobenzon, Uvinul T150, Oktokrylen, Mexoryl XL i Mexoryl SX. Także mamy tutaj kombinację filtrów starego i nowego typu, ale tych filtrów nowego typu jest tutaj znacząco więcej. Szczególnie ten Mexoryl XL i Mexoryl SX są bardzo dobre, dlatego że one mają nie dość, że pełne spektrum ochrony przed tym światłem widzialnym, niewidzialnym, również tym IR i HEV. To jeszcze są to filtry bardzo mocno stabilne, tak samo jak ten Tinosorb S jest filtrem bardzo stabilnym. Także tutaj mamy też zapewnioną długotrwałą ochronę, pełne spektrum działania i to, że filtr jest stabilny i też jest wodoodporny, także odpowiedni tak naprawdę na każdą pogodę. Słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o te wiadomości techniczne. Ja Wam teraz zapraszam na krótką demonstrację produktu i oczywiście na moją końcową opinię. Dzień dobry w niedzielę rano. Nakładam krem. Krem przychodzi w takiej tubce z pompką. Ja mam trochę złe doświadczenia z tego typu opakowaniami, ale póki co wszystko działa dobrze. Chociaż to pompka naciska się dosyć... Nie, no dobrze, nie będę narzekać, dobrze się naciska. Także nakładam pierwszą warstwę. Krem jest zdecydowanie nieperfumowany. Zapach jest taki, no powiedziałabym, plastikowy. Po prostu zapach składników, ale nie jest to zapach intensywny, nie jest to typowy zapach filtra, którego się dużo osób obawia, ale zdecydowanie kosmetyk nieperfumowany, także jakiekolwiek zapachy tutaj dochodzą, to są to zapachy po prostu składników. Krem jest dosyć gęsty, dopiero po chwili kontaktu ze skórą trochę się rozpuszcza i robi się taki bardziej tłustawy, ale na początku podczas nakładania wydaje się taki dosyć tępy. I Nie wiem, mam nadzieję, że to widać. On się dosyć ładnie rozprowadza, nie zostawia smug, dosyć szybko się wchłania. Co ja mam na myśli? Oczywiście tłusta warstwa lekko pozostaje, ale nie jest on taki ruszający się, przesuwający, nie pozostawia żadnych smug, no i absolutnie nie pozostawia żadnego białego nalotu. Także nakładam drugą warstwę, takie mniej więcej 3 pompki. To jest taki krem, którego jakoś tam szczególnie dużo nie nałożymy, no bo on jest jednak treściwy. Więc ja przeważnie teraz nakładam właśnie takie dwie warstwy. Trochę mam poczucie, że jest to mało, ale czuję, że ta trzecia warstwa no, już by się w żaden sposób nie wchłonęła i prawdopodobnie wszystko wyglądałoby źle, ale ten krem jest na tyle gęsty, myślę, że te dwie warstwy to i tak jest stosunkowo dużo produktu. Nie przeciągam jakoś szczególnie na szyję, dlatego że teraz i tak chodzę cały czas w szalikach i jakoś, nie wiem, nie czuję potrzeby w tej chwili przeciągania dużo tego produktu na szyję. I co? No i on wcale nie jest na twarzy, pomimo że ona, wiem, że skóra się mocno błyszczy, to jednak on nie jest taki bardzo mocno przesuwający się, tak jakby on się dosyć ładnie wchłaniał. I mówię, nie pozostawia żadnych białych smug. Ładnie się układa na skórze. Także ja przy tych dwóch warstwach pozostaję. Wiem, że to jest szokujące, ale mam wrażenie, że ta trzecia warstwa to już po prostu by się nie wchłonęła. Jednak ten krem jest trochę gęsty. Także ja standardowo wracam za mniej więcej 20 minut pokazać Wam, jak on się układa. Wracam, minęło dokładnie 20 minut. Wiem, że moja skóra mocno się jeszcze błyszczy, szczególnie, że tutaj się lampa odbija, więc to jeszcze wzmaga jak gdyby ten efekt, ale skóra jest całkiem komfortowa. To znaczy tak, to się delikatnie, znaczy może nie tyle lepi, co ja czuję po prostu, że jest buzia nakremowana i na pewno mi trochę zostaje na dłoni, ale nie jest to takie ruszające się, jest to w miarę komfortowe, takie nawilżające. Oczywiście wszystko zależy, jakie macie skóry, bo wiem, że coś takiego dla skór przetłuszczających się by było nie do zniesienia. Dla mnie jest komfortowe. Ja kiedy go używam rano przed pracą, to nakładam na to makijaż mniej więcej po tych właśnie 20 minutach i nie zawsze odciskam w chusteczkę. Czasami odciskam, zależy, tutaj może w strefie T, a czasami nie, też zależy, jaki podkład chcę nałożyć. Jeżeli nakładam jakiś krem BB nawilżający, to wtedy odciskam trochę w chusteczkę, ale na przykład jeśli decyduję się na jakiś bardziej taki matujący podkład, jak na przykład ten z Essence 24 godziny, czy ten z Becca, taki też, nie pamiętam jak się nazywa, ale on też jest taki bardziej długotrwały, bardziej taki zastygający, to wówczas one się bardzo fajnie na czymś takim układają, już nie muszę nic odciskać, także wszystko zależy od tego, jakich produktów używam, ale mówię, skóra nie jest taka bardzo ruszająca się, także to się dosyć, dosyć ładnie wchłonęło po tych 20 minutach. Gdybym mogła odczekać jeszcze dłużej, tak powiedzmy godzinę, to już wówczas w ogóle nie trzeba by było nic odciskać, tylko ładnie by to się wszystko wchłonęło. Także tak to wygląda.
Po tych 20 minutach wiem, że wszystko się błyszczy, ale mówię, w dotyku jest naprawdę fajne. Trochę tutaj na dłoniach tego tłustego nalotu zostaje, ale też nie jakoś tak bardzo, bardzo mocno. Jak widzieliście na tych filmikach, krem oczywiście jest trochę tłusty, ciężki, taki treściwy, powiedziałabym nawet trochę tępy w swojej konsystencji. Dopiero po chwili zaczyna się tak rozpuszczać na skórze i ładnie się rozprowadzać. Mimo to uważam, że jak na krem o tak gęstej konsystencji i treściwy, to po tych 20 minutach on się robi na skórze naprawdę bardzo komfortowy. Tak jak mówiłam, ja nie zawsze go odciskam rano w chusteczkę, wszystko zależy od tego, jaki podkład danego dnia mam ochotę używać i też w jakiej kondycji jest moja skóra. W tej chwili jest już ten okres jesienno-zimowy, więc moja skóra jest bardziej przesuszona niż normalnie. Też zaczęłam używać tretinoinę, więc ta skóra też jest dodatkowo przesuszona, więc tego typu treściwe kremy u mnie się bardzo dobrze sprawdzają. Tak jak mówię, nie zawsze odciskam w chusteczkę, a makijaż ładnie na nim leży. Czy to ten bardziej nawilżający, czy ten bardziej, powiedzmy, takie zastygające podkłady ładnie się na nim układają, także pod tym względem nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. I tak jak mówię, pod względem tego wchłaniania też nie mam tak naprawdę żadnych zastrzeżeń. Oczywiście nie wiem, jak ten krem będzie się zachowywał na skórach bardzo mocno przetłuszczających się. To na pewno nie jest jeden z tych kremów lekkich, łatwych i przyjemnych w używaniu, które się szybko wchłaniają i nie ma po nich śladu. Tutaj na pewno trzeba dać trochę odczekać, ewentualnie, tak jak mówię, odcisnąć, jeżeli dalej jest to wszystko tłuste, ale mówię, nie wiem do końca, jak on się będzie sprawdzał na skórach bardzo mocno przetłuszczających się. W ciągu dnia ja nie zauważyłam, żeby on powodował jakieś wybłyszczanie czy przetłuszczanie się mojej skóry, także w ciągu dnia też zachowuje się dobrze, no ale mówię, ja mam skórę z natury już suchą, a w tym okresie, w sezonie grzewczym jeszcze bardziej przesuszoną, także u mnie te kremy takie treściwe właśnie bardzo dobrze się sprawdzają. Także muszę Wam powiedzieć, że jestem nawet mile zaskoczona tym kremem, dlatego że ja nie mam jakoś zaufania, znaczy może nie tyle nie mam zaufania, co nie mam dobrych doświadczeń z tymi markami typu dermatologiczne. Co mam na myśli? Mam na myśli marki czy to La Roche Posay, czy Vichy. Jakoś zawsze mi jest nie po drodze z tymi markami i zawsze mi się wydaje, że te obietnice nie są takie, jak powinny być, że są takie trochę wprowadzające w błąd i te opisy na opakowaniach są wprowadzające w błąd. Generalnie z reguły są to obietnice bez pokrycia. A tutaj mam krem, który naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdza, który ma bardzo dobre parametry, bardzo fajny skład, jeśli chodzi o filtr przeciwsłoneczny. Nie zawiera perfum, alkohol oczywiście jest, ale daleko w składzie, ja w każdym razie go nie wyczuwam na swojej skórze, także tutaj i te obietnice nie są jakieś tam wygórowane, a te, które są, są moim zdaniem spełnione i sam w odbiorze ten krem jest dla mnie przyjemny, także dla mnie jest to jak najbardziej, powinnam pokazywać, jak mówię.
Dla mnie jest to jak najbardziej krem godny polecenia, szczególnie jeżeli macie skóry suche, dojrzałe i tak jak mówię też wrażliwe, bo to jest też krem, który nie powinien powodować żadnych podrażnień, to też obiecuje producent. Ja u siebie żadnych podrażnień nie zauważyłam, no ale też ja dosyć dobrze zawsze znoszę jakiekolwiek filtry przeciwsłoneczne. Ja jedynie co mam problem z alkoholem, ale tak jak mówię, tutaj na tym siódmym miejscu ten alkohol nie robi mi krzywdy. Także ja jestem mile zaskoczona tym kremem, ja Wam go mogę polecić do testów, do używania, czy to teraz na ten okres jesienno-zimowy, bo mówię, jest przyjemnie nawilżający, jest treściwy, czy też jak najbardziej na lato, bo tak jak mówię, ma wysokie parametry. Co prawda nie wiem, jaki jest tutaj ta ochrona UVA, ale domyślam się, że jest wysoka, jeżeli jest to krem przeznaczony dla osób ze skórą bardzo mocno wrażliwą, to też i ta ochrona UVA tutaj powinna być wysoka. No ale mówię, tego producent nie przedstawia na opakowaniu i ja też nie znalazłam takich informacji nigdzie w internecie. Także jeżeli macie takie informacje, gdzieś znaleźliście, to oczywiście proszę o komentarz. Także z mojej strony na plus, ja tak jak mówię, jestem kremem mile zaskoczona, będę go używać. Czy odkupię ponownie, to oczywiście nie wiem, to jest jeszcze za wcześnie, żeby mówić, ale jak najbardziej jest to krem godny polecenia. Tak wygląda opakowanie, jeżeli byście tam gdzieś rzuciło Wam się w oczy w jakiejś stacjonarnej drogerii, a jeżeli nie, to ja oczywiście zostawię na dole pełną nazwę produktu i linka do Ceneo, tak żebyście ewentualnie mogli sobie go łatwo znaleźć. Także mówię, z mojej strony polecenie. Dajcie znać, czy się z kremem znacie, czy używaliście i czy też się u Was dobrze sprawdzał, czy nie. Też oczywiście podajcie, jaki macie typ skóry, jakie macie upodobania, jeśli chodzi o kosmetyki przeciwsłoneczne. Ja tymczasem Wam już serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że był dla Was pomocny. A tymczasem zapraszam oczywiście do komentarzy, do subskrypcji, do polubienia filmu. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!